Cześć moi drodzy, mam dzisiaj dla Was film, który jest dla mnie osobiście bardzo, bardzo ważny. E, raczej Wam nie opowiadam o swoim życiu prywatnym, dzisiaj Wam opowiem troszeczkę, bo tak czuję się zobowiązana, żeby Wam lekko wyjaśnić, co się będzie działo. E, to tak, na dziewiątego grudnia, czyli na ten wtorek, który teraz będzie, mam zaplanowaną operację oczu, w związku z czym nie będę odpowiadać na Wasze maile. Teraz już w ciągu ostatnich dwóch tygodni musiałam nosić okulary. Niestety przy, moich, przy mojej wadzie wzroku i przy tych okularach, które mam w tej chwili, jest bardzo ciężko siedzieć przy komputerze, w związku z czym y, praktycznie w ogóle nie odpowiadałam na Wasze maile y, i wiadomości na Facebooku i na wszystkie inne rzeczy. Jest mi ciężko bardzo czytać drobne litery, dlatego y, raczej się staram tego po prostu nie robić. Y, I teraz po operacji przez jakiś tam czas, podejrzewam, że do końca roku dam sobie w ogóle spokój z y, tymi rzeczami, więc proszę o wyrozumiałość. Te osoby, które do mnie napisały, ja czasami y, odpisuję nawet po trzech, czterech miesiącach po prostu, bo tych wiadomości jest tak dużo, nie jestem w stanie ich ogarnąć tam w miarę na bieżąco. Więc ci wszyscy, którzy piszą odpisz szybko, odpisz teraz, odpisz jutro, albo na jutro coś potrzebuję, odpisz mi dzisiaj, to jest niemożliwe do wykonania. I teraz właśnie proszę o cierpliwość ci wszyscy, którzy napisali, ja naprawdę odpisuję na każdego maila, którego dostaję, tylko to jest rozciągnięte w czasie. I teraz proszę właśnie z racji tego, że będę miała tą operację, zresztą już się lekko denerwuję, to nie będę do końca roku odpowiadać na te wiadomości. Teraz druga sprawa, na pewno będziecie pytać, co z filmami, czy będą jakieś filmy? Tak, będą. Ja nagrywałam przez cały listopad i trochę października filmy takie jakby do przodu, także u mnie na kanale coś będzie się pojawiało, one są już zedytowane, Michałek będzie pilnował, żeby tam w miarę jakoś to szło. I na kanale Kalaja też możecie oglądać dalej przepisy i opisy produktów, ja Wam tam opowiadam o różnych rzeczach i prezentuję różne produkty do wykonania w domu i to też jest nagrane do przodu, także spokojnie, aż ja wrócę do formy, wszystko jest zaplanowane. To są te dwie rzeczy, o których chciałam powiedzieć. I teraz trzecia rzecz jest dla mnie mega ekscytująca, bo zawsze, od kiedy jestem na YouTube, chciałam nagrać dla Was taki film, w którym będę miała tyle w ogóle jakichś fajnych rzeczy, jakieś fajne rozdania, jakiś fajny prezent i w ogóle. Bo wiem, że czasami też jest takie, taka gdzieś nutka goryczy, że Was jest piętnaście tysięcy, a ja mam na przykład tylko jeden produkt w nagrodę dla kogoś. Ja niestety nie jestem w stanie obdarować Was wszystkich, ale postanowiłam, że naprawdę, naprawdę bym chciała zrobić coś fajnego. No i Michał powiedział mi, no to zrób to w tym roku. No i zrobiłam to. Udało mi się skołować bardzo, bardzo dużo nagród dla wielu osób. Bardzo fajne są te nagrody, totalnie różne. Trochę makijażu, trochę pielęgnacji, także myślę, że trochę akcesoriów. Myślę, że, że wszyscy będą zadowoleni, którzy wezmą udział i coś tam zgarną. I teraz tak, dzisiaj Wy oglądacie ten film, ja Was uprzedzam jakby, żeby zaglądać na kanał, bo od dnia dziesiątego grudnia zaczną się na moim kanale właśnie pojawiać filmy z rozdaniami. Nie powiem Wam, ile będzie tych rozdań, ale będzie ich dużo. W niektórych jest do wygrania jedna rzecz lub zestaw, w niektórych jest kilka rzeczy lub kilka zestawów, także zaglądajcie.
W każdym z tych nagrań w opisie filmu będą widniały szczegółowe informacje dotyczące tego, co zrobić, żeby wygrać, bo część rzeczy będzie na Facebooku, część rzeczy będzie tutaj na YouTube. I teraz proszę zaglądajcie do tych, do tych właśnie boksów na dole pod filmem, dlatego że przy każdym praktycznie rozdaniu te zasady się trochę różnią, więc proszę zaglądajcie tam, czytajcie to uważnie, żeby później nie było niespodzianek. Wyniki tych wszystkich rozdań będą dwudziestego czwartego grudnia, czyli w Wigilię się dowiecie. Z racji tego, że właśnie ja nie będę w stanie Wam tego wysłać, podejrzewam do końca roku tak nie bardzo, będę mogła już, wiecie, przysiąść do swojego normalnego trybu, wrócić, więc wszystkie te nagrody raczej wyślę po nowym roku. Zresztą kto u mnie wygrał, to wie, że ja czasami z opóźnieniem tygodniowym wysyłam. To teraz od razu uprzedzam, że raczej wyślę Wam po nowym roku, bo chciałabym też każdemu napisać dwa słowa od siebie, a no tego nikt za mnie nie zrobi. Więc proszę tutaj też o cierpliwość. I co? No zabieram się teraz do opowiadania o tym, co możecie wygrać i jak tam to wszystko będzie przebiegało. I od dziesiątego możecie się spodziewać. Zaglądajcie właśnie na kanał, tam będzie kilka bardzo fajnych rzeczy dla Was. To tak, na ten moment już teraz z dużym, dużym wyprzedzeniem, ale życzę Wam wesołych świąt, bo później już się nie zobaczymy, to znaczy Wy będziecie mnie oglądać, ale ja już za bardzo się z Wami nie skontaktuję. Mam nadzieję, że jesteście wszyscy zdrowi. Dziękuję, że jesteście ze mną, że jest Was aż tyle, że piszecie mi wiadomości i te dobre, i te niedobre, i te z pytaniem, i te z poleceniem. Także, no cóż, robię się lekko wzruszona i lekko zdenerwowana naraz. Jeszcze raz dziękuję bardzo, że oglądacie, że zostawicie kciuki w górę, komentarze i że trwacie ze mną, przynajmniej niektórzy z Was, od takiego długiego czasu. No i cóż, trzymajcie proszę kciuki <laughs> za wtorek, żeby wszystko poszło dobrze i żebym szybko wróciła do zdrowia. I pozdrawiam Was serdecznie. Do zobaczenia następnym razem. Na razie!